Witam serdecznie, to jest kanał Prawem Na Lewo, a dzisiaj zapraszam Państwa na kolejny odcinek z cyklu Rozmowy Kontrolowane. Czyli, mówiąc kolokwialnie, będzie Rozmowy Kontrolowane i akcja Windykacja, a nawiązanie do odcinka Windykacja Vindix i Cyfrowy Polsat, Listy widmo. Jest film oznaczony na kanale Akcja Windykacja numerkiem sto dwadzieścia osiem. I szanowni Państwo, na przykładzie tego odcinka omówimy sobie zasadę prawa do sądu i tego pseudoprawniczego bełkotu używanego przez windykację. Konsultanci z firm windykacyjnych celowo wprowadzają ludzi w błąd, bo wiedzą, że przed sądem zazwyczaj są w czarnej dupie i przegrywają jak wujcio Adi drugą wojnę światową. Boją się więc sądu jak dziwka spowiedzi i to jest element tego typu. A, przepraszam, czekaj, czekaj, stop, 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 stop. Czy ja powiedziałem konsultanci? Nie no, co, co ja mówię? Przecież konsultantki to są w Avonie, a z takim podejściem do sprawy byłaby to obelga, gdybym w zasadzie tych z windykacji nazwał konsultantami i panie z Avonu mogłyby się poczuć urażone. Nie no, moja wina, przepraszam. Zostańmy więc może przy tej nazwie windykatorzy. Na szczęście w cytowanym odcinku trafili na naszego stałego widza na kanale Akcja Windykacja, który mówiąc krótko nie dał zrobić się w chuja.
Z tej strony z panem Tomaszem rozmawia?
Przy telefonie.
Witam, wie pan co, ja dzisiaj nie dałem rady do pana podjechać, byśmy się umówili na jutro, tak godzina czternasta piętnasta byłoby dobrze?
A do, a zaraz, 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 bo, bo wie pan, ja trochę spraw mam na głowie, ja powiem pan w jakiej sprawie.
A to nie dostał pan tam informacji z Kancelarii Prawnej z Warszawy?
Nie.
No proszę pana, no nie za ten cyfrowy Polsat. Chodzi o to postępowanie sądowe i egzekucyjne, bo pan się nie, nie, nie rozliczył za ten cyfrowy Polsat.
Aha, to proszę pana, to ja powiem panu tak. Ja ze względu na wirusa i tak nikogo w domu nie przyjmuję, a proszę kierować sprawę do sądu. Pana, jak pan ma coś, to proszę kierować do sądu.
Aha, a pan mi powie, dobrze, to będziemy kierować to do sądu, a pan mi powie, a to pan się przyznaje do wyłudzenia usług z cyfrowego Polsatu, bo sprzętu też pan nie zwrócił, też sprzęt został niezwrócony.
E, proszę pana, ja was proszę, skierujcie sprawę do sądu. Ja w sądzie będę swoje papierki przedstawiał na to.
Pan będzie swoje papierki w sądzie. Czy proszę pana, pan nic nie będzie przedstawiał, bo sprawa odbędzie się na posiedzeniu niejawnym, czyli zaocznie.
Tak, tak, proszę pana. Ja powiem panu, jak to się odbędzie. Wy złożycie sprawę w Lublinie. Ja się od tej sprawy w Lublinie odwołam. Zostanie skierowane do sądu e, rejonowego w Kłodzku ze względu na miejsce zamieszkania. I w Kłodzku to już akurat będzie posiedzenie jawne.
Mhm.
Jak widać, pan podszedł wybitnie spokojnie do sprawy. Nie no, ja bym tak nie potrafił. Oczywiście wynika to z tego, że ja mam ograniczony poziom tolerancji głupoty. No ale to już jest inna sprawa. E, oczywiście nasz widz ma rację. Z racji, aby dzisiaj za długo nie przynudzać też Państwa, pominę może kodeks postępowania cywilnego i z-, zrobimy to sobie w zupełnie innym odcinku, a dziś skupimy się na artykule czterdzieści pięć Konstytucji. Stanowi on, że każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpatrzenia sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki przez właściwy, niezależny, bezstronny i niezawisły sąd. Wyłączenie jawności rozprawy może nastąpić ze względu na moralność, bezpieczeństwo państwa i porządek publiczny oraz ze względu na ochronę życia prywatnego stron lub inny ważny interes prywatny. Ale wyrok ogłaszany jest publicznie. Jeżeli chodzi o to ograniczenie jawności, to wynika z tego, że dosyć często chcemy sypiać z każdym, niekoniecznie chcemy o tym mówić, prawda? To można w ten sposób skwitować. Z oczywistych względów, szanowni Państwo, pominiemy sprawy instancyjności, nieprawidłowości w sądach, a skupię się dzisiaj na tym bardzo wąskim aspekcie.
Zastanawialiście się, jak to jest odwiedzać restauracje i próbować wielu dań? Ale zielone, piękne brokuły. A wiecie, że po czterdziestce może pojawić się syndrom leniwego trawienia? Wtedy nawet najlepsza potrawa jest dla żołądka wyzwaniem. Dlatego polecam Ulgix Trawienie, który tak jak moja kuchnia zawiera naturalne składniki. Wyciąg z karczocha, czarnej rzepy, kurkumy i mięty. Polecam Ulgix Trawienie. Magda Gessler.
Więc mówienie, że sprawa będzie bez udziału, z pominięciem naszego słuchacza, jest tak naprawdę zwykłym pierdoleniem. No faktem jest, że e-sąd wydaje nakaz zapłaty nie widząc dokumentów, tylko na podstawie twierdzeń powoda. I drodzy Państwo, to trochę tak jakbym zniżył swój poziom może do poziomu Vindixa, czy też innej windykacji i złożył w e-sądzie pozew o zapłatę pięćdziesięciu tysięcy złotych za to, że musiałem słuchać ich pieprzenia, nawet bym nie przedstawiał rozmów, tylko uważał, że mi się pięćdziesiąt tysięcy należy jak psu zupa i chuj.
Choć, kurde, no nie ukrywam, że brakuje mi czasami tych rozmów o poranku, jak usiłowali na przykład dzwonić do pani Ewy, prawda? W każdym razie, szanowni Państwo, zasada numer jeden. Przychodzi coś z Lublina i nie jest to zamówiony na Allegro wibrator analny, to oczywiście w terminie czternastu dni się odwołujemy i nie ma w ogóle o czym mówić. Nakaz z automatu jest uchylany, a sprawa ląduje w sądzie właściwym dla nas. I niech się pseudowierzyciel buja. O.
Hmm. A pan, a pan jest tak za, tak pan jest zorientowany, bo co pan, rozumiem, że już miał tyle tych postępowań sądowych, że pan jest
Nie, nie wiem, wie pan, a akurat mam zna, znajomego bardzo dobrego a, a, adwokata, który jak te rzekome monety z państwa firmy e, zobaczył, to się śmiał do tego, odsłuchał kilka rozmów na YouTubie z, z wami w roli głównej, to, to mówi, że to jest po prostu śmiech na sali.
zorientowany. Ale z, ale z kim odsłuchał na YouTube? Bo ja nie wiem, o kim pan mówi, nie wiem, nie.
Ale to proszę pana, to na YouTubie ma pan taki portal Akcja Windykacja i tam jest ca cała masa rozmów z firmą Vindix na temat tego cyfrowego Polsatu. To pan, to pan się zapo zapozna trochę ze sprawą. Ja proszę po, od półtora roku, żeby skierować sprawę do sądu. Sprawa nie jest skierowana, widocznie maj, mają państwo coś do ukrycia i... Ale proste pytanie. To ja chcę pieniędzy, czy wy chcecie pieniędzy? Kto ma mi obowiązek udowodnić, że to e, roszczenie istnieje?
No istnieje, <laughs> proszę pana, to co? Nie, no to Polsat w takim razie co, wystawił wyimaginowane faktury? No ja nie bardzo rozumiem.
Ale proszę pana, ale najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że półtora roku coś tam żądacie, a ja przez półtora roku nawet, wie pan, cesji wierzytelności nie dostałem, że w ogóle firma Vindix ma prawo tym, rzeko, podkreślam, rzekomym długiem dysponować. To jest najzabawniejsze w tym wszystkim.
No i drodzy Państwo, jak mogę się do tego odnieść? No mogę to skwitować tylko i wyłącznie tak, jak mój idol z Windixa. Czekajcie, jak, czekajcie, jak on to się nazywał? No, ze względu na RODO żeśmy go nazwali Herfligi, niech tak zostanie. Ale lepiej bym tego nie skomentował niż on.
Komentarze dodatkowe jakby się mijają z celem. Komentarze dodatkowe jakby się mijają z celem. Datę urodzenia i adres w celu weryfikacji.
A co pan pracujesz na Gestapo, że pan myśli, że ja się wystraszę, jak pan będzie mówił takim władczym tonem jak Herr Flix, alo, alo, że ja...
A to nie było
Tak więc, drodzy Państwo, nie ukrywam, że oczywiście podziwiam naszego słuchacza, bo ja bym już dawno powiedział temu windykatorowi, że owszem, nie uważam go za skończonego debila, ale nie mogę wykluczyć tego, że zostałem wprowadzony w błąd.
Po drugie, moja znajomość to moja, y, moja znajomość prawa przede wszystkim to moja sprawa. W każdym razie widać, że zamiast na dziwki chodziłem do szkoły. No, czasem tego żałuję, ale to już jest inna historia. W związku z powyższym w tym filmie pan Windyk... Kurwa, jaki pan? No bez przesady. Windykator w każdym razie, no w zasadzie poszedł jak kuna w rabarbar. I aby dłużej nie przynudzać Państwa, pozdrawiam serdecznie i do piątku. Oczywiście proszę o komentarze pod filmem, który z elementów rozwijać mocniej, e, który mniej. Komentarze są też o tyle istotne, że po pozwalają mi określić, w którym kierunku rozbudowywać kanał, ale też pozwalają na e, swobodną wymianę myśli, a przecież o to chodzi, dlatego że w odróżnieniu od e, T V P Kultura e, mamy pewnego rodzaju interaktywność. W związku z powyższym przez te komentarze jesteśmy w stanie o wiele szybciej do siebie dotrzeć, co czasami widać po szybkości odpowiedzi na, na komentarze. Jeżeli chodzi o windykację, jakoś kurczę się wykruszyli biedactwa z komentowania, może i całe szczęście, zresztą częściej byli u Kamila na akcja Windykacja niż u mnie. W każdym razie, drodzy Państwo, tak jak mówię, komentujcie i do zobaczenia w tradycyjny piątek, piąteczek, piątunia. Pozdrawiam serdecznie.